A tak się cieszyłem, że to prosto do nas przyjdzie. Taki Mordor normalnie. Takie boecho. Żeby nas ominęło. Szkoda gadać, po prostu tam takie kumulusy się przesuwają. Ja nie mogę. To się kłębi tam. Jeden z nich ciągle się powiększa. Tam idzie jakaś ulewa. Tam też może za niedługo się może błyskać. O! Ciekawe, gdzie to było. Kurczę. O, ale warstwy. Coraz dalej się tam przesuwa. No. Fraktusy się pojawiają. Ajajajaj. O. Poszedłem teraz sobie tam na północ sprawdzić tą tamtą część chmury. Się to szybko przesuwa, patrzcie no. W życiu nie widziałem tak szybko przesuwającej się komórki. O, jaki pomruk. O, o, o. No,